Witamy na pokładzie Kolei Dolnośląskich. Zapewniamy milionom pasażerów bezpieczny i szybki transport do niemal 270 przystanków i stacji kolejowych. Z nami pojedziesz nawet 160 km na godzinę, bez mandatu. Dziękujemy za zaufanie. Życzymy przyjemnej podróży.
Startuje Dolnośląska Zima. Najpiękniejsze atrakcje regionu w pigułce. 5 weekendów i 5 górskich lokalizacji. Spotkajmy się w Karpaczu, Szklarskiej Porębie Polanie Jakuszyckiej, Czarnej Górze, Zieleńcu i Świeradowie Zdroju.
Serdecznie zapraszam do udziału w akcji Dolnośląska Zima. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Odkryjmy zimowe tajemnice Dolnego Śląska.
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia w Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa 24/25, obok zegara, telefon 534 824 651. Okulary korekcyjne to wyrób medyczny przeznaczony do korygowania wad wzroku i powstały przy połączeniu opraw korekcyjnych z soczewkami korekcyjnymi. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332.
Niezależny finansowo, wysportowany, poznam wyłącznie atrakcyjną, inteligentną panią od 45 do 50 lat z Bolesławca z zamiarem utrwalenia stałego związku. Telefon 601 483 063.
Wynajmę trzypokojowe mieszkanie 67 m² na trzecim piętrze przy ulicy Kosiby w Bolesławcu. Wynajem od 1 marca. Kontakt 602 293 745.
Startuje Dolnośląska Zima. Najpiękniejsze atrakcje regionu w pigułce. 5 weekendów i 5 górskich lokalizacji. Spotkajmy się w Karpaczu, Szklarskiej Porębie Polanie Jakuszyckiej, Czarnej Górze, Zieleńcu i Świeradowie Zdroju.
Serdecznie zapraszam do udziału w akcji Dolnośląska Zima. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Odkryjmy zimowe tajemnice Dolnego Śląska.
29 stycznia, poniedziałek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przyniósł Bolesławcu ponad 314 tysięcy złotych, które zostały zebrane w niedzielę. Ale dzień wcześniej Fundacja Wspierajmy Zdrowie i Bolesławiecki Futbol Academy na turnieju charytatywnym piłki nożnej zebrali 27 tysięcy. Zatem w sumie akcja przyniosła w mieście 341 tysięcy złotych. Bolesławiecki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy od kilku już lat odbywa się w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. Podobnie jak w ubiegłych latach sceną orkiestrową było Kinoforum, a w holu i na zewnątrz usytuowane były stoiska. Plac parkingowy przed kinem zamienił się też w miejsce, gdzie odbywało się wiele wydarzeń. Najgłośniejszym zaś z pewnością było darcie opon w pokazach samochodowego driftu. Każdy mógł po wrzuceniu datku do puszki być pasażerem takiego spektakularnego przejazdu po placu. Wolontariusze z puszkami zbierali na ulicach miasta pieniądze, ale najwięcej ludzi gromadziło się oczywiście w kinie Forum i na placu przed nim. Na sali kinowej odbywały się też główne wydarzenia, które prowadziła dwójka znanych już bolesławianom osób pracujących na rzecz orkiestry.
Ja chciałem na początek przedstawić Michała Szweda, czyli szefa sztabu WOŚP Bolesławiec już po raz któryś tam. Liczysz jeszcze te finały? Który to jest finał, który prowadzisz?
Siódmy.
Siódmy.
Znaczy prowadzę, organizuję.
Organizujesz.
Prowadzisz ty po raz siódmy.
Organizuję.
I Krzysztof Krzemiński, największy siepacz, drwal afrykański.
Dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, kochani, mamy informację ważną do przekazania z banku.
Na chwilę obecną przeliczyliśmy już kilka puszek i mamy 10 tysięcy złotych.
Ogólnie nie liczymy na jakieś wielkie rekordy, bo nigdy co roku na nie nie liczymy, ale jest piękna pogoda, mamy nadzieję, że będzie dobrze.
Scena tego dnia należała do najczęściej młodych artystów z bolesławieckich pracowni artystycznych, którzy prezentowali najprzeróżniejsze swoje zdolności. Były więc występy muzyczne, wokalne i taneczne.
Bolesławecki sztab orkiestry ogromną pracę wykonał oczywiście na długo przed samym finałem. Poza samą jego organizacją było też zbieranie fantów do licytacji i loterii.
Celem dzisiejszego finału jest zbieranie na sprzęt medyczny do leczenia chorób płucnych, tych popandemicznych dla dzieci i dla dorosłych. Słuchajcie, kochani, licytacje będą odbywać się tutaj na miejscu, trzeba się pofatygować, trzeba przyjść, można nam tutaj zapłacić za wylicytowane rzeczy na najróżniejsze sposoby, wrzucając gotówkę do puszki, robiąc przelew, płacąc blikiem.
Jak zawsze część zebranych w trakcie finału pieniędzy to datki, które trafiają do puszek wolontariuszy kwestujących na ulicach miasta. Część natomiast pochodzi z licytacji przeróżnych przedmiotów, które darczyńcy przekazują na rzecz orkiestry.
350 tutaj, świetnie.
350 dla pana po raz pierwszy. Patrzę na lewą stronę. 400 dla pani po raz pierwszy. 400 po raz pierwszy. Rozglądam się. 400 po raz drugi. I po raz trzeci sprzedane. Wielkie brawa.
Zupełnie anonimowej kobiety siedzącej po lewej stronie. Piękna rzecz.
Tak. Dobra, kochani.
Te wszystkie działania Bolesławieckiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przyniosły w niedzielę wynik finansowy w postaci ponad 314 tysięcy złotych. To oczywiście więcej niż udało się zebrać w poprzednim roku, gdy ta suma wyniosła ponad 227 tysięcy złotych. Wprawdzie zima w Bolesławcu odpuściła, ale samorząd dolnośląski zaprasza na zimowe wydarzenia, które odbywają się w górskich rejonach regionu. O tym m.in. w bloku informacji w skrótowej formie. Bolesławecka drogówka zatrzymała 59-letniego kierowcę, który miał w organizmie ponad pół promila alkoholu. Za jazdę w stanie nietrzeźwości grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności. W Bolesławeckiej Komendzie Powiatowej Policji odbyła się odprawa roczna z udziałem zastępcy komendanta wojewódzkiego Policji we Wrocławiu, podczas której zaprezentowane zostały efekty pracy za rok 2023. Zastępca komendanta, inspektor Norbert Kurenda, wskazał, że na rok 2024 zaplanowano otwarcie nowej jednostki w powiecie bolesławieckim, a mianowicie posterunku policji w Gromadce. W miniony piątek bolesławieccy strażacy brali udział w zabezpieczaniu miejsca wypadku drogowego na autostradzie A18. Po przybyciu na miejsce zdarzenia strażacy udzielili pierwszej pomocy kierowcy samochodu osobowego. Następnie zabezpieczyli miejsce lądowania śmigłowca LPR. Autostrada w kierunku Wrocławia była zablokowana. Policja zorganizowała objazdy. Działania trwały około 3 godzin.
Żołnierze 16. Dolnośląskiej Brygady Obrony Terytorialnej będą mieli możliwość zdobywania nowych doświadczeń, szkoląc się ze swoimi odpowiednikami z Niemiec i Szwajcarii. Jest to rezultat serii spotkań dowódcy 16. Brygady z przedstawicielami zagranicznych sił zbrojnych. Trwają działania samorządu województwa dolnośląskiego w ramach tegorocznej akcji Dolnośląska Zima. W ostatni weekend odbywały się one w Czarnej Górze. Natomiast w najbliższy weekend 3 i 4 lutego samorządowcy zapraszają do Zieleńca. Tydzień później Dolnośląska Zima zawita zaś do Świeradowa Zdroju. Rusza nabór wniosków do programu Wsparcia Rad Seniorów na Dolnym Śląsku. Program polega na udzieleniu gminom i powiatom dotacji przeznaczonej na realizację zadań będących inicjatywą Rad Seniorów. Pula wsparcia na ten cel to 500 tysięcy złotych. Przyjmowanie wniosków rozpoczęło się 26 stycznia i potrwa do 16 lutego. Młodzi piłkarze rozgrywali mecze, a dorośli im dopingowali. To zwykła kolej rzeczy na piłkarskich turniejach. Ale tym razem miał on charytatywny charakter i wiele innych atrakcji było okazją do tego, by przekazać datki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W sumie było ich 27 tysięcy złotych. W sobotę, czyli w przeddzień ogólnopolskiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, działająca przy Bolesławieckim Szpitalu Świętego Łukasza Fundacja Wspierajmy Zdrowie i miejscowy klub Futbol Akademii zorganizowali charytatywny turniej piłkarski dla najmłodszych zawodników. Dochód ze wszystkich działań, które odbywały się w jego trakcie, wspomógł zaś orkiestrową zbiórkę pieniędzy.
Co przygotowaliście?
Mnóstwo ciast i ciasteczek, także zapraszamy.
Jak widać, było to imponujący zestaw słodkości, które można było otrzymać za datek do puszki. Pieniądze były zbierane na różne sposoby, a każdy dawał poza satysfakcją również coś, co mogło być pamiątką po tym dniu albo całkiem pożyteczną rzeczą.
Co można wygrać?
O, fantastyczne nagrody. Za losy, za 10 zł, za 20. Wszystkie nagrody są fantastyczne, począwszy od parasolek, kubków termicznych, latarek, ceramiki naszej bolesławieckiej, skończywszy na kubeczkach termicznych, piórnikach dla dzieci, notesach czy śniadaniówkach. Oczywiście każdy dostaje serduszko.
Młodzi piłkarze przyjechali na turniej z różnych stron Dolnego Śląska, ale też z sąsiadujących regionów. Na obu salach gimnastycznych Szkoły Podstawowej nr 1 odbywały się mecze kolejnych faz turniejowych.
Jak leci? O, wszyscy macie?
Tak.
Oho. Pokaż. Super.
Wy dziewczyny też gracie w piłkę?
Tak. Tak, oni grają. Tak. Najlepsza z dziewczyn jest Oliwia.
A. I co? Dajecie radę chłopakom?
Tak.
Tak?
Ale no, tak średnio.
Przegraliśmy dwa mecze już.
Gracie w jednej drużynie?
Tak.
A jesteście rodzeństwem?
Kuzynami.
Kuzynami, aha. Jak się z dziewczynami gra?
Dobrze.
A co dziewczynki powiedzą? Lepiej z dziewczynkami czy z chłopcami?
Z chłopcami.
Jak idzie?
Fajnie, dobrze.
Graliście już?
Tak. Jeden raz.
I co? Jaki wynik?
Nie wiadomo.
Wygraliście czy nie?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Liczyliśmy.
Bo to zabawa oraz cel charytatywny były ważniejsze od sportowych wyników. Zresztą i na co dzień w Futbol Akademii wierni są zasadzie, że poza szkoleniem piłkarskim ważne jest wychowanie i uwrażliwianie młodych sportowców na pomaganie innym.
Skąd jesteście?
ISF. Z Żar.
Z Żar? Mhm. Graliście już jakiś mecz?
Tak. Tak.
I co? Jak wam idzie?
Dobrze, dobrze. Jeden mecz przegraliśmy, a jeden mecz 4-0 wygraliśmy.
Drużyny spisują się fantastycznie. Wszyscy zadowoleni, grają, bawią się, a o to w tym chodzi, a przede wszystkim pomagają.
Bardzo dobry turniej na wysokim poziomie, ale co najważniejsze, że stawiło się dużo zawodników, dużo drużyn, a to oznacza, że trafiło do puszki dużo pieniędzy.
Te pochodziły oczywiście od rodziców zawodników rozgrywających swoje mecze na salach sportowych szkoły przy ulicy Jana Pawła II, ale i od innych kibiców, którzy w tym dniu zawitali w to miejsce.
Zaopatrzyliśmy się w pyszne ciasto. Tak, które będziemy zajadać w domu. I teraz tutaj kibicujemy dzieciom.
We wszystkich miejscach, gdzie można było wrzucić do puszki datki, był duży ruch. Stoisko z ciastami i napojami oraz loteria cieszyły się dużym wzięciem. Na zewnątrz znajdowały się stoiska z bardziej treściwym pożywieniem, czyli grillowane kiełbaski oraz frytki. Tradycją takich charytatywnych turniejów są licytacje, ale specyficzne licytacje, ponieważ zawsze są do wylicytowania cenne piłkarskie trofea.
Wspaniały prezent od Łukasza Fabiańskiego, czyli utytułowanego reprezentanta Polski. Blisko 50 spotkań w reprezentacji Polski, nie licząc powołań. Obecnie zawodnik West Ham United w Premier League angielskiej, najlepszej lidze świata. No i oczywiście bramkarskie rękawice Łukasza Fabiańskiego z autografem oraz...
To rzeczywiście była nie lada gratka dla fana piłki nożnej i widać to było w licytacji, która była zażarta i doszła do pokaźnej kwoty.
2600! Brawo! 2600 po raz!
2600 po raz drugi. I uwaga, uwaga, co dalej nastąpi? Czy 2600 to będzie ostateczna kwota po raz, uwaga, uwaga, po raz trzeci. Wielkie brawa dla pana! Gratulujemy, fantastycznie, zapraszamy do nas. Zapraszamy pana do nas tutaj na środek. Wspaniałe rękawice bramkarskie Łukasza Fabiańskiego z autografem, jak również tutaj pankarta 2600 zł, które tutaj powędruje do puszki fundacyjnej.
Gablota z rękawicami powędrowała do Żagania, skąd na turniej do Bolesławca jej nabywca przyjechał ze swoim synem Filipem. Ciekawostką licytacji był też but piłkarski wykonany z ceramiki z charakterystycznym bolesławieckim stempelkowym zdobieniem. Te wszystkie sobotnie działania w ramach zbiórki pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy przyniosły ostatecznie sumę niemal 27 tysięcy złotych. Za chwilę jeszcze prognoza pogody dla Bolesławca na wtorek. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. W nocy z poniedziałku na wtorek w Bolesławcu będzie 0 stopni Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do 4. Wilgotność powietrza 95%. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne 1030 hektopaskali. Wiatr do 15 km na godzinę wiał będzie z południowego zachodu.
Startuje Dolnośląska Zima. Najpiękniejsze atrakcje regionu w pigułce. 5 weekendów i 5 górskich lokalizacji. Spotkajmy się w Karpaczu, Szklarskiej Porębie Polanie Jakuszyckiej, Czarnej Górze, Zieleńcu i Świeradowie Zdroju.
Serdecznie zapraszam do udziału w akcji Dolnośląska Zima. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Odkryjmy zimowe tajemnice Dolnego Śląska.
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa 24/25, obok zegara, telefon 534 824 651. Okulary korekcyjne to wyrób medyczny przeznaczony do korygowania wad wzroku i powstały przy połączeniu opraw korekcyjnych z soczewkami korekcyjnymi. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332.
Wynajmę trzypokojowe mieszkanie 67 m² na trzecim piętrze przy ulicy Kosiby w Bolesławcu. Wynajem od 1 marca. Kontakt 602 293 745.